Podczas wycieczki po Podlasiu naszym miejscem zakwaterowania był monaster w Supraślu, a ściślej Dom Pielgrzyma w Akademii Supraskiej otaczającej główną cerkiew. Dom Pielgrzyma dysponuje 36 pokojami z łazienkami i 86 miejscami noclegowymi. Supraśl zawdzięcza swój rozwój łódzkiemu fabrykantowi Wilhelmowi Fryderykowi Zachertowi, który tu przybył w latach 30. XIX wieku. To jego monogram znajduje się na bramie wejściowej do Akademii Supraskiej. Przy kutym ogrodzeniu rośnie dąb imienia Aleksandra Chodkiewicza, prawdopodobnie z końca XVIII wieku. Ten wiekowy dąb przypułkowy upamiętnia Aleksandra Chodkiewicza, litewskiego magnata, który w 1498 roku sprowadził z Świętej Góry Atos i Kijowa mnichów prawosławnych. Fundator klasztoru, koniuszy nadworny, marszałek i wojewoda nowogródzki spoczywa w podziemiach Supraskiej Cerkwi Zwiastowania Najświętszej Maryi Panny. Plansze na ogrodzeniu pokazują m.in. katakumby monasteru supraskiego. Te sterty kamieni zostały usypane przez pielgrzymów przybywających do miejsca, w którym znajduje się cudowna ikona Matki Bożej Supraskiej. Akademia Supraska to centrum konferencyjne, ośrodek szkoleniowy i oświatowy. Została utworzona przez prawosławną diecezję białostocką. Celem Akademii jest propagowanie wiedzy o wierze prawosławnej, duchowości, tradycji i kulturze. W recepcji można otrzymać bezpłatne foldery m.in. Podlaskie, Prawosławna turystyka pielgrzymkowa. Pokoje gościnne są na pierwszym i drugim piętrze. Na parterze aneks kuchenny, sale konferencyjne i wystawiennicze oraz pięknie urządzona restauracja. Dla osób niewidzących artysta rzeźbiarz Kacper Kunicki wyrzeźbił w drewnie ikonostas, który taka osoba może poznać po dotyku. Stylowa restauracja to nie tylko bufet i stoły dla biesiadników, ale równocześnie salon sztuki, głównie ludowej, apteka zielarska i sklep z pamiątkami. Wszystko, co tu jest prezentowane, można kupić, a jest w czym wybierać.
W sali wystawienniczej imienia Wiktora Wołkowa, artysty fotografika, mieszkańca Supraśla zmarłego w 2012 roku, trwała akurat wystawa zatytułowana Nowosielski, którego nie ma. Rok 2023 został ogłoszony przez Sejm rokiem Jerzego Nowosielskiego. Profesor Jerzy Nowosielski pozostawił swoje dzieła w Gródku, Bielsku Podlaskim, Hajnówce, Grabarce i innych miejscach. Polichromia Nowosielskiego w kaplicy Świętej Trójcy przy Policealnym Studium Ikonograficznym w Bielsku Podlaskim. Szafirowy ikonostas parafii prawosławnej pod wezwaniem Zaśnięcia Najświętszej Maryi Panny w Krakowie z lat 1966-67. Sobór Świętej Trójcy w Hajnówce, zbudowany w latach 1972-1984. Wszystkie fotografie organizatorów wystawy są dokładnie opisane. Cerkiew na Świętej Górze Grabarce. Jerzy Nowosielski i Adam Stalona Dobrzański prowadzili tu prace restauracyjno-ikonograficzne przed podpaleniem cerkwi w 1990 roku.